Cześć wszystkim. King George V. Dalsza odsłona. <clears throat> Nie wiem, czy to będzie fajnie, czy to wyjdzie fajnie, bo przy lampie no taki z Biedronki. Strasznie ciemno, leje u nas jak z cebra. <clears throat> No, chciałem pokazać masakrę. To są te łodzie ratunkowe, czy tam jakoś to, nie wiem. Nakleiłem na taki kartonik. On tu pisze, żeby na, o, tu jest ciemno, na karton 1 mm, ale to sobie nie wyobrażam wycinać to w środku 1 mm. Ja to wycinałem nożykiem. Po prostu dziubałem tak. Tak dziubałem, dziubałem i wydziubałem ten środek. <clears throat> Tu podkleiłem dodatkowo. Nie, może jeszcze raz podkleję na taki kartonik. Zobaczymy. <clears throat> Tutaj już nadbudówki powoli idą do przodu. Tu, tu. A właśnie te, one będą tutaj. O, tutaj. To jest część 42, no to one będą tutaj. Część, o. Ta nadbudówka będzie razem z tą. No tu jeszcze pójdzie na górę. <clears throat> No i a to jest kurde masakra normalnie. To jest tak nudna praca, ale ja jak się już za coś zabiorę, to jadę do końca. No już miałem dość. Prawie jak układ jezdny w czołgu. <clears throat> I jeszcze coś wam chciałem pokazać, jak się wtopiłem w taki klej. U mnie jest tylko jeden sklep chemiczny, w którym do tej pory kupowałem sobie zawsze ten butapren. To jest u mnie klej numer 1. <clears throat> To jest bardzo dobry. Musi tu pisać właśnie Pronikol OBT3. I to jest Zawsze się zastanawiałem, bo dawniej nie używałem butaprenu, tylko Wikol. I zastanawiałem się, jak pisali w małym modelarzu, że właśnie, żeby używać butaprenu. Zawsze sobie myślałem, że to jakaś głupota, przecież butapren to zawsze u szewca, coś tam podkleić buty, skórę, takie coś. No ale okazuje się, że karton klei rewelacyjnie. Ten. No i poszedłem do tego sklepu mojego w Chrzanowie, bo mieszkam w Chrzanowie. I proszę 4 kleje i ta pani mi daje, mam do niej zaufanie, bo zawsze mi dobrze wszystko doradziła. I ona mi daje takie 4. No ja już widzę, że coś jest nie tak i się pytam jej, <clears throat> czy to to samo. Ona mówi tak, to jest wszystko dokładnie to samo, tylko w nowej odsłonie tutaj. No Dragon, no kiedyś mi coś tak przeleciało przez ten, że Dragon to jest dobry. Okazuje się, że ten klej, przynajmniej dla mnie, jest do bani, jest do kitu. Po pierwsze, to nie jest to samo, bo ten jest produkowany w Brzesku, a ten jest produkowany w Skawinie chyba. No ile się nie mylę, muszę tu przeczytać. No nieważne. W każdym razie to nie jest to samo. Ten w ogóle śmierdzi jakąś naftą, w ogóle nie ma zapachu butaprenu. To jest raz, dwa. Bardzo długo schnie, jak się posmaruje ten. Jest taki lejący i jak się przyłoży, jak już wyschnie, jak się przyłoży dwie te, to jeszcze idzie oderwać to. Przy tym butaprenie nie ma szans cokolwiek już zrobić, jak się sklei. <clears throat> No i teraz mam problem, bo jeśli ta pani będzie sprowadzać ten klej, no to mam dwie opcje. Albo zamówić na Allegro, jest tylko jeden, jedyny sprzedający, który ma właśnie ten butapren, albo kupić, co już raz uczyniłem, Patex Universal. Jest identyko jak ten. Bardzo dobrze spaja, tylko że znowu mnie denerwuje, że ciągną się za nim takie te nitki. To mi się nie podoba, no ale z dwojga złego lepsze to. No ten, no muszę to jeszcze jakoś zużyć, ale to tylko do podklejeń takich, o, tu. Nie do jakichś drobiazgów, szczegółów. Do drobiazgów to ten. Muszę go jakoś użyć i się go pozbyć.
No i to tyle w temacie King George V. To sobie poczekam, aż <clears throat> przeschnie do jutra, bo się boję, bo nie jestem pewien tego, czy to się nie oderwie. Skoro on jest taki do bani. No, poczekam sobie do jutra. I jutro może będę coś dalej robił. To na razie tyle. Pozdrawiam.